Na WF-ie biegam, skaczę, gram. Uśmiech na twarzy zawsze mam. Chociaż po lekcjach czuję się zmęczona, endorfiny działają i jestem zadowolona. Więc nie zwalniaj się z WF-u, kolego. Aktywność fizyczna da ci dużo dobrego.
Jak twierdził Platon, najważniejszym i największym triumfem człowieka jest zwycięstwo nad samym sobą. O tym na pewno wiedzą nasi sportowcy, którzy są świetnymi zawodnikami, tancerzami czy też reprezentantami szkoły na różnych turniejach. Pogratuluje im pan Piotr Tadajewski.
Dzień dobry. Z okazji podsumowania dorobku szkoły chciałbym serdecznie pogratulować tegorocznych sportowych osiągnięć wszystkim laureatom. Jest mi niezmiernie miło, że osiągacie tak liczne sukcesy w swoich dyscyplinach. Mam nadzieję, że również w kolejnych latach będziecie rozwijać swoje sportowe pasje i sięgać po najwyższe laury. A sport już na zawsze zagości w waszych sercach.
Laureaci konkursów przedmiotowych zostali nagrodzeni. Zapraszamy na chwilę z muzyką w wykonaniu naszej koleżanki Mai Małachowskiej.